Patowcy, rodacy. Mam zaszczyt poinformować Was, że 10 listopada 2012 roku odbędzie się Festiwal Społeczności PaT w województwie pomorskim. Społeczność PaT na Pomorzu powstała rok temu, dokładnie 18 października 2011 roku. I właśnie z tej okazji, że społeczność PaT na Pomorzu obchodzi swoje pierwsze urodziny, dlatego organizowany jest Festiwal Społeczności PaT z okazji urodzin społeczności PaT na Pomorzu. Zapoczątkowała to grupa powstała w Tczewie, następnie grupa w Pelplinie, Kolbudy, Malbork i Chojnice. Dlatego w ciągu tego jednego roku nasza społeczność PAT-u, idea patowska programu Profilaktyka A Ty rozprzestrzeniła się w naszym województwie niesamowicie szybko. Jesteśmy dumni, że to my mogliśmy być tą pierwszą grupą, która zasiała to ziarenko w ziemi i dzięki temu wszystko stało się tak proste i takie niesamowite. Dlatego przyjaciele, apeluję do was, rodacy, abyście przyjechali do naszej pięknej miejscowości Tczewa i zobaczyli, jak to wszystko się rozprzestrzeniło, jak mocno jest zasiane to ziarenko w naszym województwie, a następnie zobaczyli wszystkie spektakle wszystkich grup i mam nadzieję, że nie będziecie żałować. Mam nadzieję, że spędzicie ten czas bardzo miło w rodzinnej atmosferze, w przyjacielskiej atmosferze i moi drodzy, zapraszam Was 10 listopada 2012 roku. Bądźcie. Tczew, Centrum Kultury i Sztuki. Leci? Okej. Rodacy, przyjaciele, jesteśmy tutaj po to, aby przerwać komunę i pokazać społeczność PaT w województwie pomorskim. No i oczywiście mam zaprosić Was na spektakl, przepraszam bardzo, na festiwal społeczności PaT na Pomorzu z okazji pierwszych urodzin społeczności PaT na Pomorzu. No i właśnie dlatego jestem tu i mówię do Was. Dlatego zapraszam Was. 10 listopada, przepraszam, tak dobrze powiedziałem, 10 listopada 2012 roku o godzinie 12 w Centrum Kultury.